Jak poprawić swój oddech? Przede wszystkim ćwiczyć. To, co jest ważne podczas ćwiczenia, też czasem będziemy przypominać bezpośrednio przed praktyką. Postawa. Jeśli usiądziecie w ten sposób, no to nie, nie ma w ogóle szans, żeby oddychać funkcjonalnie. Prostujemy się. Świadomość, przekierowanie uwagi na oddech. Jesteśmy w stanie zmienić dopiero to, co zauważymy, to, co zaobserwujemy. Metoda kontrolna to jest takie narzędzie, które stosuje się właśnie w metodzie e, Butejki, która pokazuje nam, na jakim poziomie, jaka jest mniej więcej nasza wydolność tlenowa. Naturalny wdech, naturalny wydech. Po wydechu wstrzymuję oddech. Tak długo, jak długo jest to dla mnie komfortowe. Jak przestaje to być dla mnie komfortowe, jak na przykład następuje skurcz przepony, skurcz gardła, biorę wdech, który jest dokładnie taki sam jak przed pomiarem.
Zawodnika trzeba nauczyć tej techniki od samego początku, żeby to był nawyk.
Tak.
Nie podchodź, kontroluj, jak szybko oddychasz, spowolnij to na razie nie mówiąc jak, tak? Żebyś po prostu nie wchodził. To jest pierwsza rzecz od pierwsza, od początku.
To jest prowadzenie właściwego dialogu wewnętrznego ze sobą, czyli aha, no, łagodzenie z siebie, tak, swojego ciała poprzez odpowiedni sposób rozmowy ze sobą. Czyli na przykład nic się nie stało, bycie łagodnym dla siebie.
Gramy następną.
Jak powiemy w sobie na przykład, ty gamoniu, co ty zrobiłeś, tak, to co się dzieje z człowiekiem? Napinasz się od razu, jest jeszcze gorzej. Ale jak powiemy, Pawełku, spokojnie, zepsułeś, tak, ale generalnie wszystko jest okej. Tak, ale spokojnie, zagrałeś dobry serw, jakbyś lepiej odebrał, tak? I co się dzieje wtedy z ciałem? Rozluźnia się.
Nie serwuję od razu, tylko złapię oddech, koncentruję się i zagram druga dobra akcja. Może te dziesięć minut, zagram może dwadzieścia, trzydzieści takie, wiesz, akcji, ale te trzydzieści piłek jest maksymalnie dobrej jakości.